Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. Nadszedł w końcu ten dzień. Dwa miesiące z utęsknieniem czekaliśmy na otwarcie lokali. Jest osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Stoję w Hoppinessie. Zobaczcie, jak wygląda obecnie. Są wyznaczone e, granice, gdzie oczekujący w kolejce powinni stać, również oczekujący do toalety, nowe drzwi, proszę bardzo. A tutaj siedzą dobrze znani, lubiani Ela Lucińska-Fałat i Jacek Materski.
Gość.
No, czy półtora metra zachowują, czy przy stoliku siedzą zgodnie z miejscem zamieszkania? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Wiadomo było, że te wytyczne są trochę, trochę dziwne. Słuchajcie, czekaliście na ten dzień?
O tak.
Zdecydowanie.
Bardzo.
Jest ten powiew normalności. Znaczy, jedni piszą, przestrzegajmy tych wszystkich zapisów, bo znowu nas zamkną yy, i znowu nie będzie niczego, ale <laughs> ja, ja, Jacek od razu jak mnie zobaczył, to przy, przywitanie było bez żadnych yy, stref yy, bezpieczeństwa.
Buzi z języczkiem.
<laughs> No w końcu tak, wszyscy mieszkamy razem. <laughs>
Jedna kraftowa rodzina.
Jesteśmy jedną wielką kraftową rodziną.
Dokładnie.
No więc to już myślę, że od razu będą pojawiać się kontrowersje, czy należy postępować zgodnie z wytycznymi, czy jednak...
Oczywiście, że należy. Po to są wytyczne, nie?
Mm. <laughs> Nie no, to, czyli oficjalnie jak najbardziej y, wszystko, wszystko jest y, zgodnie z przepisami i tak ma być, no. Dobrze, y, na ile u was jest lokal y, przewidziany gości?
Y, To zależy jak liczyć, czy liczyć środek, czy liczyć razem z ogródkiem, bo te przepisy są no, nie- niejasne.
A wszystko, a wszystko razem ile macie?
Y, Na wszystko razem to jest dwadzieścia trzy osoby.
O.
Y, Chyba że po prostu w ogródku, bo na stronie sanepidu y, nie ma wytycznych, że jest jedna osoba na cztery metry, więc jeżeli i tylko jest wymagane dwa metry odstępu między stolikami.
Na ogródku, tak?
Na ogródku, tak. A w rozporządzeniu jest znowu inaczej, więc no ciężko. Na razie czekamy na jakieś wyjaśnienia, jak to z tym ogródkiem.
Hmm. Czyli na samym ogródku ile macie limit?
Na samym ogródku limit jest dwanaście osób.
Licząc jedna osoba na, na cztery metry, tak?
No to zobaczcie, zobaczcie ogródek, ogródek,
Czy na stolik?
jedenaście chyba, no ale to tak,
ogródek tak wygląda. No dwanaście osób spokojnie, jeżeli będą siedzieć oczywiście przy stolikach.
no i są stoliki dwa, dwa metry, tak? Bo tak na stronie sanepidu jest tylko napisane, że jest dwa metry, a nie ma limitu osób. Że limit osób jest tylko w środku.
No ale w rozporządzeniu jest limit osób napisany.
Tak, więc
Jacek, ty u siebie w lokalu ile wyliczyłeś?
ciężko powiedzieć.
dwadzieścia osób wyliczyliśmy. My nie mamy ogródka, nie?
Tak.
Po prostu samym, yy, licząc metry kwadratowe, cztery metry kwadratowe na osobę, wyszło nam dwadzieścia osób.
No i z, to, z tego, co widziałem dzisiaj na fejsie, ostro żeście przedłużyli piwny poniedziałek aż do czwartku.
Tak, tak, piwny poniedziałek. Znaczy nie lubię poniedziałku, do czwartku będzie w tym, <laughs> w tym tygodniu, a potem zobaczymy, co się będzie działo. No w piątek,
Czyli przy, przypomnijmy zasady, piwo za dyszkę.
tak, piwo za dyszkę, e, tak żeby troszeczkę odreagować. No i w piątek otwieramy też taproom w Błoniu, nie? Piątek, sobota.
No i już właśnie Jacek się zastanawia, jak będzie w tym roku z, ze sto procent Craft. Także na pewno, na pewno coś wymyśli, żeby się spotkać w Błoniu po prostu, nie?
Dobrze by było, no fajnie by było.
No liczymy, że do połowy czerwca większość tych obostrzeń zostanie zdjętych z lokali. Znaczy większość, no część przynajmniej tych najbardziej takich uciążliwych.
Mm. A co jest najbardziej w tym momencie uciążliwe z punktu widzenia lokalu? Chyba yy, zalecenia dla pracowników, prawda?
Y, to znaczy nie, to nie, no bo jeżeli masz przyłbicę, to, to nie jest aż tak źle, tak.
Aha, czyli nie musi kucharz pracować w masce, tylko przyłbica może być.
Y, nie, y, może, może przyłbica, tak, jak najbardziej.
Okej.
Y, no według mnie to jest po prostu ten martwy przepis, y, że przy stoliku mogą siedzieć tylko osoby z jednego jak gdyby no, gospodarstwa domowego.
No i te, ta odległość chyba, no, no ciężko tutaj, nie wiem, no żeby, żeby dwa metry tak rozmawiać chyba, no to jest absurd jakiś.
No i ta, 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 tak, ta, tak. Odległości, oczywiście jedna osoba na cztery metry, to też przecież to, to jak gdyby z, wyłączy nam trzy czwarte lokalu. Miejsc siedzących.
No poza tym podejrzewam, że to nie będzie nigdzie przestrzegane, no bo ludzie przyjdą po prostu grupą i sobie usiądą swoją grupą, nie? Także...
No na pewno te pierwsze dni to jest wielki eksperyment i e, <laughs> właśnie takie sprawdzenie bojem tych wszystkich e, wytycznych. Pewnie zależny, w zależności od lokalu właściciel e, będzie miał jakieś, nie wiem, albo zasady bardziej restrykcyjne, albo w sensie egzekwowania te, tego, prawda, bo to ciężko, ciężko zapanować też nad klientem, który...
No my nie możemy legitymować ludzi, więc no...
<laughs> tak. Jasne. Dobra, słuchajcie, Hoppiness jako pierwszy przystanek, dwa smoki pierwszym piwem z lokalu po dwóch miesiącach. U Jacka chyba tak samo? Nie, ty artezana już próbowałeś.
Nie, no właśnie nie próbowałem artezana, byłem w artezanie tylko w sprawach pracowych, że tak powiem, a pierwsze piwo rzeczywiście w knajpie to tak, dwa smoki pracowe.
<laughs> A. Jeszcze raz za powodzenie. O Ela, ale symbolicznie
No ja już akurat wypiłam, ale ja jestem jako obsługa, tak?
zaczynamy dobrze i zobaczymy, co się będzie działo po drodze, bo to oczywiście pierwszy przystanek.
No to co, trzymamy kciuki, żebyś do końca przystanku wytrzymał.
<laughs>
Nie, no fajnie, że, że, że robisz taki ten, taki e, crawl po pubach. No super, no.
No zobaczymy właśnie jak...
Ja też sobie pomyślałem, że przejdę się.
jak yy... W ogóle nie miałem kręcić rozmów żadnych, bo tak mówię, o zalecenia higieniczne, no ale tutaj widzę, że to tak się nie da, no po prostu.
No jeszcze się stuknąłeś, stuknąłeś się, wymieniliśmy koronawirusa, stukając się szklaneczkami.
<laughs> No to od razu, no to jak, jak, jak już się do mnie zbliżyłeś, to od razu. No także to się może, znaczy zobaczymy za, za tydzień, jak to się skończy. <laughs> Na razie.
Także docent na
Słuchajcie, stacja numer dwa, Same Krafty, warszawska Starówka. No troszkę zdziwiony byłem, bo przechodziłem przez Starówkę i jest pusto. Jest naprawdę pusto, mało ludzi. No ale co się dziwić, Starówka żyje z turystów. Granice zamknięte, więc turystów nie ma. Ale w samych kraftach jest klimat. Jak to Marcin powiedział, trochę czeska Praga nam się przypomniała, czyli zero żadnych krzeseł przy barze, na stojaka, tak zwany szybki strzał. Ekipa jest, Zytka może poznajecie. Marcinie, no i dzisiaj specjalne piwo.
Tak, to może pokażemy. Dzisiaj premiera, pie-, pierwszy dzień po, po zamknięciu, po, po, znaczy pierwszy dzień po otwarciu, tak.
Po otwarciu. <laughs>
E, mamy Sausage Party. Nie huczna premiera, ale, ale parę osób przyszło. Jest to hoppy grodzickie, które uwarzyliśmy z, z Funky Fluid. E, ono było warzone już w lutym i miało być, miało wyjść na warszawskim festiwalu piwa. Natomiast, no wiadomo, festiwal odwołano, u nas y, też, też miało być na, na kranach, potem w ogóle miało nie być beczek przez to wszystko, ale w ostatniej chwili udało mi się beczkę na, nalać, bo wszystko miało pójść w, w, w butelki i, i chłopaki z Funky Fluid w międzyczasie postanowili, że po złotówce z każdej butelki będzie przeznaczone dla, na pomoc dla kraftów. E, I no to prosimy was o kupowanie w, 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 w stołecznych sklepach z dobrym piwem.
No ale moment, bo jeżeli po, mówisz, że większość tej warki jest w butelkach, więc ono jest dostępne w całej Polsce.
Będą te, te, te butelki. W butelkach, tak, w butelkach. No tam, tam gdzie, gdzie fun, Funky Fluid to sprzeda, tam gdzie hurtownie będą to miały, no to, to po prostu będzie. Tak, także to piwo będzie droższe o, o złotówkę, dlatego że, że tak.
Wspieramy, wspieramy lokale, no ale też trzeba powiedzieć kilka słów na temat tego piwa, bo e, wiadomo, parówka, parówka, e, ale chmiele polskie.
Tak, tak. No tu, tutaj jest, są dwa eksperymentalne chmiele od, od Piłata z, z, z Polish Hops. Jest książęcy i jeszcze jest Oktawia na pewno i jeszcze chyba jeden chmiel był z tego. Jest Oktawia i no i Sybilla. No to Sybilla już jest, już jest bardziej Znanym, znanym chmielem, ale, ale w, aromat jest bardziej nowofalowy, owocowy, tak jak tutaj docent zauważył, co ty czułeś, nawet agrest, tak?
W nocy, woda, telewizor. Woda, rano wstałem, tam robota, jakieś coś tego, ale dzieciaki spać o dwudziestej drugiej, telewizor i tak oglądasz, i w pewnym momencie mówię, nie mogę tak dłużej, bo po
Znaczy, jest bardzo ciekawa owocowość, bo
Białe owoce.
prostu to jest zaczyna być coś niedobrego, no.
już była dyskusja, jak za starych, dobrych czasów właśnie, czy ono jest bardziej
Tak.
No i siedziałem trochę, zacząłem nie, na razie na emerytalę, ale zacząłem wychodzić do lasu, nie?
American grodziskie. Ja, ja uważam, że jest hoppy grodziskie, ale właśnie w stylu właśnie <laughs> chmieli Piłata nowych, czyli takie bardzo nieoczywiste owoce.
Na rowerku pojeździłem coś tego. Później od, od, od to normalnie otworzyli, no to znowu, znowu zacząłem z chłopakami tam
Mhm.
Oczywiście nie żadne cytrusowe, tylko takie właśnie polskie.
biegać, trochę pojeździliśmy na rowerku trochę, znowu zaczęliśmy grać w piłkę, no i wiesz, no bo naprawdę miałem taki dwutygodniowy kryzys, że jakby to
Pod ten agrest, natomiast ja teraz czuję też bardzo przyjemną ziołową goryczkę jednak.
No tak, goryczka jest bardzo fajna.
pociągnęło się dalej, to myślałem psychicznie, czułem się tak po prostu źle psychicznie, że nie chciałem się rozmawiać z nikim, z żoną, z dziećmi, po prostu kurde, ja miesiąc telewizor oglądałem wszystko w
Gory, goryczka jest moim zdaniem taka, jaka po, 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 po prostu powinna być nawet w zwykłym grodziskim, no bo gro, grodziskie też, też było w, w miarę goryczkowym piwem.
Tak, a,
telewizorze, może
E,
a, a poszło w
kanały zmieniałem.
a poszło
wędzonkę według tych
Po prostu
wędzonkę, a
interpretacji bez sensu.
mówię, nie no kurde, nie mogę się już ruszyć, nie?
tutaj wędzonka jest rzeczywiście fajna. Oczywiście no, dla, dla miłośników wędzonek będzie za mała, dla tych, co nie lubią wędzonek, będzie jak zwykle B.
No ale teraz, no to mówię, no jak minęło mi to i tak zaczęliśmy znowu sobie chodzić, znowu, nie?
Natomiast myślę, że to jest akuratna wędzonka jak na, na grodzisza, a te chmiele pod, podbijają właśnie aromat yy, i też gory, goryczka jest, jest taka właśnie, jak powinna być.
Wiadomo, że nie tak dobrze jak zwykle, no ale nie, no masakra, no przecież dzieci tak nie mają lekcji. Znaczy, mają, dostają lekcje do robienia, starszy tam jakiś niby ma teoretycznie online'owe.
Yy, mi to piwo bardzo przypomina yy, w sumie yy, Lazy Bary.
On robi rower polega na tym, że tam że pani coś mówi, yy, nie no nawet
Pozdrawiamy Jacera. Yy, I
Jacer, pozdrawiamy.
mówi, oni niby słuchają, ale sobie gadają na przykład z kumplami na jakimś drugim kanale, tak?
on to, on to jeszcze zrobił, w, w, jak był w Nepomucenie ra, razem z, z Michałem Saksem z, z Ale Browaru, więc to była taka ko kooperacja i pamiętam, że jak Lazy Bary było na kranie na Vis-a-vis, to, no, to beczka schodziła rekordowo.
No przecież żaden ten nauczyciel nie umie ogarnąć tego, że oni tam, wiesz, robią miód i sobie tam dalej gadają, w ogóle nie słuchają, co gościa tam mówi. Yy, no i tam trzeba tego pilnować pod tym względem. A nauczyciel tylko lekcje dostaje, tylko coś w ogóle dostaje i zajmuje tylko, mówię, czterdzieści minut dziennie i on później się nudzi cały czas, no ale też, wiesz, on się nudzi, a my pracujemy, tak?
To było piwo, myśmy tam wy, wypili ze dwadzieścia beczek tego, te, tego piwa wtedy. Więc to naprawdę, to naprawdę było coś. I, i to piwo właśnie teraz przypomina mi i, i też nawet barwą, ono tam to też było, tam to było
No to co, co, co zrobić? Jak przecież nie możesz się cały czas dziećmi zajmować, jak masz
Tak, bo to jest
dziesiątka chyba,
szkolenia,
hazy hoppy
a, a to jest y,
coś do zrobienia, masz coś do
grodziskie, tak?
ósemka.
zrobienia,
No i, i, i to było chmielone
<laughs>
i to, to jest,
na, na zimno, w związku z tym jest zmętnienie.
to jest trudne mimo wszystko przyznać takie, wiesz, ogarnięcie.
Tam były też, też płatki dodawane, więc y,
Marcinie, yy, wszystkiego dobrego dla samych kraftów, natomiast yy, chciałbym cię zapytać, oczywiście trzeba wznieść toast.
Myślałem, że więcej problemów zrobiłem, myślałem, że tak, wiesz, jak nie będę siedział. Nie, no bo mówię, bo najpierw wychodziłem, później miałem ten dołek, a teraz jak już można znowu wychodzić, no to właśnie znowu wychodzę, tak?
Pytam o sytuację obecnie, czyli yy, jak sobie ustaliliście liczbę gości?
y, liczba gości w tej chwili to jest dwanaście, dwanaście osób. Y, na razie nie, nie otworzyliśmy wi, wi, Vis-a-vis, ale jak otworzymy, to tam też wejdzie dwanaście, bo to są porównywalne lokale.
Nie, jakby... Wiesz, to jest z tym domu też, to też jest najgorsze, że ja może jeszcze nie siedziałem, jeżeli nawet siedziałem ale tak naprawdę abstrahując od całej tej przemocy, która tam jest składana, to odizolowanie bycie na łóżku tak bez możliwości wychodzenia i tak dalej, to mnie bardziej właśnie tu taki był mały,
No ja się najbardziej obawiałem właśnie tego restartu lokali, że bar będzie kompletnie drutem kolczastym odgrodzony i zero jakiegokolwiek kontaktu. Słuchajcie, no na szczęście jest, jest klimat. Mam nadzieję, że nie będzie to
Znaczy
jak, jakieś mocniejsze
mały taki słaby, cały czas każdy
zalecenia
restrykcje nie wejdą.
tam
wszystkie są, możesz
Mm.
posiedział właśnie, no, ja byłem naprawdę taki dołek, że już mi było naprawdę wszystko jedno.
pokazać, płyny stoją, tak. E, w, w, są, są dezynfekowane stoły, jest na, napis na, na stole, kiedy jest zdezynfekowany.
Czy się pożnę, czy umrę, czy bomba spadnie, czy wszyscy umrą w ogóle, czy, czy wiesz, no wiem, że depresja to to za duże słowo, ale już powiedzmy, że byłem na pierwszej, na pierwszym kroku wiesz, w tym kierunku.
My, myjemy ręce, dezynfekujemy ręce. Mamy też, jakby ktoś się obawiał, to możemy występować też.
No.
Nie można
Przyłbicy.
Tak, bo to, to że tutaj występujemy, <laughs> to jest dla chętnych, dla tych, co oczywiście, yy, no Boże, no jesteśmy w pracy.
zamykać ludzi. Chyba, chyba ja rozumiem wszystkie zagrożenia i wszystkie takie rzeczy, ale no nie wolno trzymać ludzi w domu. Dwa, trzy tygodnie to jest mało.
<laughs> Trochę. Nie no wiadomo, ten, ten pierwszy dzień naprawdę to po dwóch miesiącach bardzo wyczekiwany tego kontaktu ludzkiego, międzyludzkiego, więc to jest naprawdę super sprawa, znowu porozmawiać na żywo z ludźmi. Wielka frajda, naprawdę wielka frajda. Także panie i panowie, zdrówko! Samych kraftów. Woo! <laughs> Na razie. Stacja numer trzy. Sąsiedzko na Starówce, e, Maryensztadt, Craft Beer and Food. Kamila z nami. No i bardzo elegancko, stolik w stolik. Zytek też jako przypadkowy klient.
Ja całkowicie przypadkiem przechodzę wszędzie.
Kamilo, jak e, obecnie wygląda sytuacja w Mariensztadzie? Ile ludzi wpuszczacie?
Na sali mamy dwadzieścia osiem miejsc, na ogródku jeszcze troszkę, więc wydaje mi się, że około piętnastu, nie liczyliśmy tego, bo dzisiaj na szybcika wystawiliśmy ten ogródek, ale jak najbardziej mamy miejsce, zlikwidowaliśmy chyba tylko pięć stolików, więc, więc jak najbardziej można przyjść i bezpiecznie wypić piwo.
Wyłączyło się chyba, ma jakieś znaczenie?
Wszystko jest dobrze, Zytek tutaj dobrze kontroluje, ale wszystko jest ok. Natomiast ja jestem bardzo zaskoczony piwem, który jest na numerze numer dziewięć, czyli Kiwi Light American Pale Ale. Kamila powiedziała, że to było piwo wypuszczone tylko i wyłącznie do petainerów jeszcze przed pandemią, więc bardzo fajnie zachowuje, zachowuje właśnie jak najbardziej aromat, smak kiwi jest, lekko kwaskowy, orzeźwiający. Kurczę, no to zawsze to, co powtarzałem, dwa i dziewięć alko, nisza w niszy, rzecz <laughs> tylko dla koneserów, ale bardzo się cieszę, że, że taka rzecz jest. Czy jest szansa na powtórkę tego piwa?
E, oj nie, z linii Brewmaster warzymy tak naprawdę tylko raz i nie powtarzamy, natomiast e, jak będzie dobry odbiór, to może zapakujemy to w linii Sour Time.
A to w takim... Czy, czy linia Brewmaster jest pomysłem piwowara, czy...
Zobaczymy. Tak, linia Brewmaster jest pomysłem piwowara, dokładnie. Realizowana bodajże od roku, piwa pojawiają się tylko i wyłącznie w petainerach. Eee,
Łysy, bardzo ci dziękuję, że wpadłeś na ten pomysł. Jeżeli Kamila tak mówi, że to był twój pomysł, <laughs> to świetnie. No bo naprawdę ostatnio właśnie straszne jakieś mocarze były z Mariensztatu, więc nastał sezon wiosenny.
no lekkie, tak, zdecydowanie.
Więc naprawdę to dwa dziewięć, tak dobrze patrzę? dwa dziewięć, siedem Balinga. Naprawdę świetne piwo, piję już drugie.
Okej. Jak myślisz, yy, jaka perspektywa yy, w najbliższych tygodniach, jeżeli tak to będzie wyglądać właśnie?
Perspektywa gastronomii pytasz?
Ta, gastronomii.
Zobaczymy. Ciężko na razie wyrokować. Dzisiaj co prawda od dwunastej mamy tak naprawdę gości i, i fajnie, że się pojawiają. Lokal tak naprawdę od dwunastej nie był pusty. Myślę, że część osób jeszcze się trochę boi, czeka na ten tydzień taki rozpoznawczy. Natomiast część jest tak spragniona, że, że na pewno dzisiaj wyruszy w miasto, zdecydowanie.
No, na razie o tej porze, czyli okolice siedemnastej widzimy hardkorowców, tak, jeszcze raz pokazuję tego człowieka.
Wyłącznie przypadkowi goście.
<laughs> Absolutnie przypadkowy gość, tak. Naprawdę wielka frajda, jak poczuć się jak za starych dobrych czasów. <laughs> I normalnie porozmawiać bez żadnych maseczek. Jakby co, to wszyscy mieszkamy na tym samym skłocie. Tak, tak. Absolutnie. Na razie.